Witam was w pierwszym odcinku z Robloxa na kanale. Jestem na Lumber Tycoonie 2. Pewnie nikt się nie spodziewał, że kiedyś będzie Roblox na kanale. Ostatnio przypomniało mi się, że był taki tryb Lumber Tycoon. Tu ostatni raz grałem chyba w 2017. Wtedy chyba był najbardziej popularny lub jeden z najpopularniejszych. Zachciało mi się wrócić. Mówię, może serię zrobię. No i jakoś wyszło, że nagrywam. Zobaczymy jeszcze ile odcinków. Zobaczę też, czy w ogóle się przyjmie Roblox na kanale, bo jeszcze no nigdy nie było żadnego odcinka z Robloxa. Ale bez przedłużania lecimy. Dobra, miałem tu jakąś działkę. Już nawet nie pamiętam, jaka to była. Czytana. I tak, co ja tutaj mam? W sumie nic ciekawego, nic tu nie ma praktycznie. Mam 70 tysięcy, jakieś tutaj siekiery jeszcze. Alfa aksy i inne. Ruki też. I trochę drewna. Na pewno trzeba wywieźć. A co ja tu tyle tych desek mam? Szczerze nawet nie pamiętam. Ta się nawet chyba wbiła. <laughs> No właśnie, w ziemię. No i jak ją teraz wyciągnąć? Aha. No dobra, może kiedyś wyjdzie. Skąd ja mam tyle tych fire axów? Na pewno te drzewo trzeba wywieźć, więc biorę. No i z tymi deskami. Też, a ja wiem dlaczego chyba. Dobra, wróciłem. Musiałem tutaj zablokować gościa, bo mi wjeżdżał ciężarówką. To biorę ciężarówkę i sprzedam te drewno. Już mi się w ogóle przypomniało, dlaczego mam te deski, bo chyba jak właśnie po te złote i zielone drzewo, to ja tą deskę opierałem o skałę i wchodziłem tam na ten biom. Jeszcze nie wiedziałem, że można dynamitem wysadzić drogę. Ciekawe, ile zarobię z tego kawałeczka, ile? Uuu, 2000, nie, 1000, bo ja miałem... No ale to ponad 1000, no to ładnie. Tych też chyba, bo one też fajnie. O, no ale to małe klocki były. Więc fajnie. Te deski chyba też wezmę, sprzedam. A bo dobra, no nie, no trzeba by porządek zrobić. Coś tu zacząłem budować. Dobra, później te deski. Na razie pojadę do sklepu, bo wiem, że są teraz prezenty, bo akurat jest właśnie okres zimowy, świąteczny, więc są prezenty, jak zawsze tutaj były. 430, prezent z 20 facetami? Co? No dobra, bierzemy, trochę kupimy tych prezentów.
Aha, bo można kilka. No to ile, nie wiem, z 5 na razie? No, z 5 chyba starczy. Dobra, ile? 2. No to dobrze. Oj nie, ja wziąłem, kurde, nie. Tutaj jest tak. Okej, dziękuję, dziękuję. Ładujemy. Oj, chyba się noc robi. No to niedobrze. To co? A, jeszcze tu jest prezent. Czekaj, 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 czekaj. Ile ten prezent kosztuje? Ile? O Boże, 23 tysiące. No, jeden by się przydał, kurde. No dobra, jeden kupię. Zostanie 50. Nie wiem, ile te inne kosztują, ale dobra, no jeden kupię. Jeszcze by się przydało po te lawowe tutaj zarobić coś. W sumie można pojechać tam. Dobra, na razie tu. A chociaż ja tu jakiś prezent mam. To może i kupiłem kiedyś. Na razie wywalę je. Jak ja mam tu siekiery? End i alfa, tak? To była... Nie, no to wywalę. To też. One tu leżą. A fire wezmę. I co? No i jedziemy na lawowe. Kurde, mam prezent. Dobra. Jadę jeszcze po przyczepę. Ej, ja mam dwie. Ale dwie to ja nie wiem, czy mi się... Chociaż dobra, wezmę dwie. Jak coś, to je zostawię. Pamiętam, że już na tej drugiej to te drzewo zlatywało. Tu na razie zostawię te przyczepy. Odczep. Okej. One chyba nie polecą. No tak mi się wydaje. I jadę przez wulkan. I poleciał tam gdzieś. Dobra, no dobra, na razie zetnę. No, fire to daje. Elegancko. Nie wiem, ze 3, no chyba więcej tu. 4? No chyba nie. Dobra, zobaczymy. Może i 4 obrobię. Teraz muszę wracać na działkę. I gdzie tu jest? Tu jest samochód? Nie, tu. 380. Fajnie, już dzień się robi. Gdzie tu ja zostawiłem tą siekierę? Tutaj. Fire axe. I przyczepy. Dobra, pierw tutaj. No, z Fire Axem to idzie. I pakujemy. Te grubsze to chyba wezmę tu na pakę. A te cienkie będę do przyczepy ładował. No, dużo miejsca zajmują. Ciekawe, ile mi się zmieści.
No tu jeszcze jedno, jakieś cienkie upcham, tylko że to też jest... No może wejdzie, czy... Ajajajajaj. Niedobrze. Może tak, o. No i elegancko. Ale tego już mogę tutaj. Najgorzej te nadkola tu wystają i ciężko zapakować wszystko. One najbardziej przeszkadzają. A te małe może tutaj, o, będę dawał. O, fajnie. Co jest? Nie chciał mi skręcić. Oj, to by było. Bym tam wpadł. O, ten największy chyba. Nie wiem, czy ja wszystko zmieszczę. No trudno, to zostawimy, ktoś se weźmie. I pakuję. No. Grubasy. Jeszcze jeden tu chyba i starczy. No, o. I elegancko. I te tutaj. U, ale ten długi. O, a te małe tutaj. Fajnie akurat, tylko że tu jeden tylko wejdzie. Może jakoś tak? No nie, bo on i tak wypadnie. Ja już to wiem. A, to jeszcze tutaj wezmę. O, a ten jest taki krótszy. I upcham może go tutaj. O. No, o, o, o. O, a ten się schował. To może ja bym... A nie, to i tak nic tu nie zmieni. Jeszcze ten. Może jakoś tu dam radę jeszcze. O, o, o. O. No dobra, może się utrzyma. Trudno, spadnie, to spadnie. Ciekawe, ile zarobię z tego. O, wydaje mi się, że z 20 tysięcy, no, powinienem zarobić. Może się mylę, ale z tego co wiem, to ładnie się zarabiało. Ciekawe, czy wejdzie ten grubas, bo naprawdę grube są. Ej, ja go chyba zostawię, bo nie wiem, czy on wejdzie. Wolę więcej takich nabrać. No, co tu nie wejdzie tak ładnie? I elegancko. A może tak wezmę tu? Czy nie? No i fajnie. Więcej wejdzie. W taki sposób. Już chyba nie tnę tamtego, bo widzę, że słabo z miejscem. No to i tak by wypadło, o. I tu jeszcze ten. A może tego grubasa jeszcze wezmę.
I starczy. I tak kasy z tego będzie. O, ten już wypadł. No i to tak będzie właśnie wyglądać. Dobra, nie biorę tego grubego. Niech będzie tak i jedziemy. No. O, dobra, ruszyłem. Jadę. Się wszystko ślizga. O, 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 o. Dobra, dobra. Na razie jest dobrze. O, fajnie. Ojajaj, ten... Trudno, wypadnie to wypadnie. I tak to jest jeden z mniejszych. No, wiedziałem, że wypadnie. Ale już nie opłaca mi się stawać. Oj, wypadł mi. Ale dobra, jestem już na miejscu. Ciekawe, czy wejdzie. To jest chyba ten gruby. Oj, coś nie chce. No właśnie, tak czułem, że on nie wejdzie. Będzie tu chciał walczyć. Ja może tako? O! O, o, o! No. Ale na styka tamten jeszcze chyba grubszy był. Ale kawałek. O, od razu bym może... A nie, no nie podjadę, bo mam pełny. Ciekawe, czy taki długi przerobi. O, przerobił. No to fajnie. O, i tutaj jeszcze ten grubas jest. Ciekawe, czy tego przerobię. No, ten nawet wszedł od razu, więc fajnie. Ale tam już jest tych klocków. Tak, wtedy z takiego małego dostałem tam 1000 coś. To z tych to chyba z 2 albo 3. Oj, zapchało mi się. No ale klocków. Za długie. Ja tu jakiś chyba chciałem magazyn budować. Dobra, już chyba pójdzie. Jeszcze ten duży to tutaj rzucę. <laughs> Ale klocków. Ostatni klocek. Koniec. Ale kasy będzie. Teraz na sprzedaż jedziemy. A to już tak powrzucam. Bo tu blisko to nie muszę ładnie.
Znowu zapchało się. Za duże te klocki. Dobra, jedziemy już. Z tego kloca będzie dużo. No. Ładnie. To jest kasa konkretna. Oj, wypadło. Na spokojnie 20 tysięcy. Nawet więcej. I już dawno zarobione 20, a jeszcze zostało. No to 30 zarobię. Tu kilka leży. No, za taki jeden wypad 30. Ładnie. 10 razy 300 tysięcy. O, ten klocek chyba największy będzie. Dobra, aż zobaczę ile. Uuu, prawie 2000. Ostatni. 81. A miałem chyba 49, więc 32 tysiące za taki wypad. Bardzo ładny wynik. Dobra, tutaj przyczepy. No, trochę się ślizga ten pojazd na tym śniegu. Dobra, może być tak. Włączę. Parkuję obok. Dobra. Zamykam. Nie będę jechał już tam po prezenty, bo znowu jest noc, bym musiał czekać. To był taki wstęp do serii. Więc dziękuję za oglądanie, dajcie łapkę w górę, subika i do następnego. Cześć!